Przesada. No to ja na miejscu, przepraszam, że się...
Ewuniu, Ewuniu, nie, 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 bardzo dobrze, że tak powiedziałaś, bardzo lubię takie słowo w twoich ustach. W każdym razie uzupełnię, i teraz ja się pomądrzę, uzupełnię to, co teraz powiedziałaś. Artykuł dziewiąty ustawy, o którą będą chcieli przegłosowywać, to darmowe wyżywienie i transport publiczny dla Ukraińców. Artykuł dziewiąty, punkt szósty.
Tak, tak.
Kryptopromocja firm ukraińskich. Artykuł dziewiąty, punkt siódmy. Wojewoda może wydawać polecenia obowiązujące, dawać wszystko Ukraińcom. Artykuł dziewiąty, punkt jedenasty. Polecenia obowiązujące mogą być wydawane ustnie. Rozumiesz? Prawo wydawane ustnie. Artykuł jedenasty.
Tak, tak.
Tworzy się Państwowy Fundusz Pomocy Ukraińcom. Artykuł trzynasty. Fundusz Pomocy Ukraińcom finansowany jest za pomocą obligacji, czyli zadłużenie kraju, a gdzie jest pomoc dla polskich, chociażby dzieci czy przedsiębiorców. Artykuł dwudziesty. Obywatele Ukrainy jest napisane z dużej litery, obywatele polscy z małej. Artykuł dwudziesty trzeci. Cały socjal dla Ukraińców, pięćset plus plus wszystko, co daje polski socjal. Artykuł dwudziesty czwarty, ustęp piąty. Mogą powstawać placówki opiekuńczo-wychowawcze tylko dla Ukraińców. Artykuł dwudziesty czwarty, ustęp dziesiąty. Ukraińcy mogą być zatrudniani, uwaga, jako psycholodzy, pomimo niespełnienia wymogów, które muszą spełniać Polaków. Więc takich będziemy mieli yy, Propaga- ludzi, którzy będą... Psycholog to nikt, nikt inny jak człowiek, który programuje społeczeństwo, więc będą nas programować na swoją modłę. Artykuł dwudziesty czwarty ustawy, dwunasty, ustęp dwunasty. Ukraińcy mogą być zatrudniani bez spełnienia wymogów, które muszą spełniać Polacy. Artykuł dwudziesty czwarty ustęp trzynasty do szesnastego. Ukraińcy mogą być zatrudniani jako psychologowie, pedagodzy, bez spełniania wymogów, które muszą spełniać Polacy. Artykuł dwudziesty czwarty ustęp siedemnasty. Pobyt w, pie- pobyt w pieczy zastępczej dzie- dziecka ukraińskiego jest finansowany z budżetu państwa. Artykuł dwudziesty szósty ustęp trzeci. Dla Ukraińców, którzy ubiegają się o pomoc społeczną, nie przeprowadza się wywiadu środowiskowego w przeciwieństwie do Polaków. Artykuł dwudziesty dziewiąty. Ukraińcy mają darmową pomoc psychologiczną. Artykuł trzydziesty czwarty. Mają darmową opiekę zdrowotną w Polsce. Ustawa jest niekonstytucyjna. Artykuł trzydziesty drugi Konstytucji mówi jasno, nikt nie może być dyskryminowany w życiu społecznym, politycznym, gospodarczym, z jakiejkolwiek przyczyny. Ale to już niedługo, bo W H O za chwilę będzie stało nad naszą konstytucją i prawdopodobnie kolejnym ruchem będzie zmiana konstytucji. Artykuł czterdziesty trzeci. Ukraińcy, nau-, ukraińscy nauczyciele mogą bez zatrudnienia, bez konkursów, w przeciwieństwie do nauczycieli polskich, do, ubiegać się o miejsca w polskich szkołach. Artykuł czterdziesty czwarty. Ukraińcy mogą wchodzić do Polskiej Akademii Nauk i tu, Ewuniu, uwaga, zadrżysz. Bez konkursów. To jest już ostatni etap wojny o suwerenność, moja droga. To jest odbieranie nam suwerenności.
Po co ma tutaj nas bombardować towarzysz jakikolwiek, nie tylko Putin albo jakikolwiek, jeżeli my własnymi rękoma oddajemy suwerenność. Jeżeli ja do kogoś pójdę i muszę go napaść, z nim walczyć, to może się to różnie skończyć, ale jeśli ktoś przychodzi do mnie, puka mi w drzwi i mi oddaje swoją suwerenność, wszystko co ma najlepsze, siebie w jasyr, no to po co ja mam z tym na tego człowieka rękę podnosić? Zamilkłaś, Ewo, rzadko się to zdarza, ale przyznam ci się szczerze,
Zatkało mnie, bo mi się u czajnikach gotuje.